Cześć, ja nazywam się Ignacy.
A ja mam na imię Marek i dzisiaj opowiem Wam o Forcie, o grze karcianej, która Was zabierze z powrotem do Waszych czasów dzieciństwa, gdzie będziecie zbierać najlepszą ekipę z dzieciaków, będziecie zbierać zabawki, pizzę i to wszystko po to, żeby mieć najlepszy fort na podwórku.
Zacznijmy od opowiadania Wam o komponentach w tej grze. Komponenty, moi drodzy, małe pudełeczko, bardzo kompaktowe. Gra wydana oryginalnie w Stanach Zjednoczonych przez tych ludzi, którzy zrobili Root. Wielki hit w Polsce.
Czyli Ledger Games, Leder Games, Ledger.
Tak jest. Piękna szata graficzna, pudełeczko ma plastikową wypraskę, która wszystko pomieści. Oj, to sobie może zamkniemy. Gra ma także karty.
W grze mamy dużo, dużo różnych kart. Mamy takie duże karty, które reprezentują dzieciaków, których będziecie sobie w tej grze zbierać, oraz mamy takie małe karty, które reprezentują bonusy, czyli specjalne umiejętności nabywane podczas gry, punktację.
Dobra, gościu, bo tutaj, co to? Jesteśmy w dziale komponenty, to jest najważniejsze. Pokaż im to na zbliżeniu tą planszkę. Umiesz to zrobić?
To jest fajne, tak. Oj, zgubiłem pianek.
Zgubię pianek. Dwuwarstwowe plansze, każdy zrobił sobie taką grubą planszę, w której się mieszczą wszystkie fajne znaczniki, wszystko się ładnie przesuwa, nic nie spada, chyba że ktoś tym macha do kamery.
Takie tutaj
A plansza prezentuje naszą czatownicę, nasze podwórko, naszą tutaj bandę, więc coś takiego mamy. Oraz w tej grze mamy coś, czego nie widziałem w żadnej innej grze planszowej na świecie, czyli największy na świecie
karty pomocy. Nieważne jak daleko będziecie siedzieć od karty pomocy, to będziecie widzieli, jakie tutaj są symbole i co one oznaczają.
gra, my ją wydajemy specjalnie na wakacje, żebyście się mogli wachlować na upalnych wakacjach, wszystko pięknie wygląda. Oraz w grze mamy przepięknie wydane customowe, drewniane znaczniki, które prezentują pizzę i deskorolki, zabawki.
Zabawki, po prostu zabawki, toys ogólnie, zabawki.
Jak na tak małe pudełko, na pewno widzicie teraz to na zbliżeniach, na zdjęciach, ta gra wygląda obłędnie, a do tego wszystkiego jeszcze wspomnimy o jednej rzeczy, bo tutaj mówimy o komponentach, o ilustracjach.
Tak, gra ma specyficzny, unikatowy, no w sumie jak dla wszystkich tych gier od Leder Games, styl graficzny, no piękne ilustracje.
Widać z daleka, że nie projektował tego Fantasy Flight Games. Nie ma tutaj orków, goblinów i takiego klasycznego high fantasy, tylko są to po prostu takie ciekawe, ciekawe różne urwisy rozrysowane.
Ale jest taki pan na przykład z młotkiem.
Ta gra na stoliku wygląda obłędnie, ale dość o komponentach. Przejdźmy do creme de la creme, czyli powiedzmy o tym, jak się w tą grę gra. No i przechodzimy do działu opowiadamy o tym, jak się w tą grę gra. Przypominamy jeszcze raz, to nie jest taki gameplay, jak robi Geek Factor profesjonalny. To nie jest tak, że teraz dokładnie pokażę wam wszystkie reguły w tej grze. Nie chcemy, żebyście się z tego filmu nauczyli, jak się w tą grę gra. Chcemy, żebyście złapali ogólne jakby pojęcie, o czym ta gra jest, jakie są w niej mechaniki. W dużym skrócie wam powiadam, że jest to gra deck buildingowa. Będziemy budowali swoją talię. Ta talia reprezentuje naszą bandę, naszą ekipę, naszych chłopaków, nasze dziewczyny, które będą broiły na podwórku. No ale jak tą ekipę budujemy, o tym wam zaraz opowiemy. I bracie, czy jesteś do tego gotowy?
Tak, i chcę ci powiedzieć, że tutaj w środeczku, tam w tej talii, masz dwóch swoich przyjaciół, których zawsze, z nimi zawsze startujesz, tak, oni są tam, z tyłu masz napisane.
Tu już mi wsadziłeś? A im tam mi dałeś, mam mieć tam asa i iskrę.
As, patrz, pasuje to do ciebie.
As i iskra.
As pasuje do ciebie, tak.
To są moje. A kogo ty masz?
I z nimi zaczynamy, ja mam, już ci mówię, Ja mam rolo i strzałkę.
Puh, i gra jest lepsza. W mojej bandzie są fajniejsze ekipy. Dobrze, i czy tu mam podsumowanie tury, czy możemy wokół tego grać?
Myślę, że tak możemy sobie przejechać.
Dobrze. Zbierz ekipę z podwórka.
Punkt 1, który robimy w trakcie swojej tury. Będą sytuacje w grze, gdzie będziemy na naszym podwórku mieć dzieciaki.
Podwórko jest przede mną tutaj.
Tak, to jest takie miejsce przed każdym z graczy i na początku każdej tury, jeżeli tu będą jakieś dzieciaki, to my je zabieramy, nie na rękę, ale na discard.
Moje podwórko. Z podwórka czyścimy do discardu karty.
Tak jest.
To było mało epickie, przejdźmy dalej, bo to wyglądało strasznie nudne. Zagraj jedną kartę.
Dokładnie tak. Każdy z graczy będzie miał 5 kart na ręce.
Jak w deck buildinga wszystkich, tak?
Tak. I teraz z tych 5 kart na ręce <clears throat> będziesz sobie wybierał jedną kartę. I karty są podzielone...
Sierżant, ja gram sierżanta na pewno.
O kurczę.
No.
Karty są podzielone na dwie rubryki, górną i dolną. Górna rubryka to jest tak zwana akcja publiczna, a dolna jest prywatna tylko dla tej osoby, która to zagrała.
Publiczna. Albo bilona, żeby kasę zarobić.
Więc ja tutaj tak sobie zerknę, może wezmę jakąś taką...
Nie no, to ja jednak nie gram sierżanta, będę zagrał bilona.
O! Ja sobie na przykład zagrywam buźkę i buźka ma tutaj pokazane, że ja sobie dostaję po prostu jedną taką oto zabawkę i wkładam sobie ją, nie pokazuję, i wkładam sobie ją tutaj do gratów.
Buźka? Ty mi to pokażesz, czy mi to pokażesz? A i mi? Gdzie to masz narysowane? Dolna część karty to jest coś, co dotyczy ciebie.
Tak, jest taki czarny ludzik tutaj namalowany, żebym pamiętał, że to jest tylko moja prywatna.
Ty wziąłeś sobie zabawkę.
Tak.
Ale publicznie my?
I teraz inni gracze mogą stwierdzić, że chcą naśladować tę kartę. Żeby to zrobić, każda karta ma różnego rodzaju typy, czyli takie kolory kart, tak można w skrócie powiedzieć, i żeby naśladować tę moją kartę, w tym przypadku Ignacy musiałby zrzucić taką symbol pistoletu na wodę.
Ale ja nie mam pistoletu na wodę. Nie mam tego. To nie mogę cię naśladować?
Może masz taką monetkę, która jest jokerem, więc możesz taką monetkę zrzucić, żeby naśladować i wykonać tą akcję publiczną.
Mam, ale nie. Nie zrobię tego.
I tak będziemy sobie w tej trakcie gry grać.
No poczekaj, wygrałeś. Gdzie go on teraz? On na podwórko poszedł, czy to się nie wydarzyło?
Nie, on tutaj, o tutaj, tak, on tutaj.
Jest zmęczony już jest, tak? Co jeszcze możesz zagrać, czy tylko jedną kartę grasz na rundę?
Chciałem pokazać jeszcze inny przykład, że niektóre karty pozwalają mi, na przykład tu mam taką żuka, pana żuka, który daje mi tyle pizz, ile ja zagram kart z łopatą.
Okej.
Więc zagrywając tą kartę, ja mogę dodać sobie więcej łopat, żeby zboostować sobie tą akcję.
Okej. A ja mogę się teraz tam się dojechać do ciebie?
Możesz tak.
Gram łopatę, mam lewuskę. I gdzie ona idzie? Na podwórko czy do discard?
Do discardu, zawsze do zagrania do discardu.
Zagrywam łopatę.
I byś wtedy też dostał tyle, tak, dokładnie żarcia.
Żarcie? Dobra, lewuska przyniosła do bandy. I tu mam skrytkę na pizzę.
A ja bym sobie zagrał tak i dostałbym dwie wtedy, nie?
No i dobrze. I skończyć tą swoją turę?
Tak, to idzie do discardu.
Dobra, tłumaczę Państwu. Możesz zagrać ile chcesz kart z ręki? Czy jedną?
Mogę zagrać jedną kartę.
Jedną. Czyli to było albo to, albo to, tylko na podstawie widełko pokazać, tak?
Tak, tak.
Dobra?
I możesz sobie ją, tak jak mówię, wzmocnić.
Wzmocnić.
O, to jest dobre słowo, wzmocnić, żeby ta akcja była taka potężniejsza.
Dobra. Czy teraz ty grasz z werbuj, czy teraz ja gram zagraj?
Teraz ja gram z werbuj.
Ach, bo jestem już gotowy do gry, no dobrze.
Więc tutaj na środku stołu byłyby jakieś tam karty wyłożone.
Byłyby, ok. To jest park, biegałem po parku, tak?
Ty, chłopaki, kto chce zagrać w piłkę? Coś takiego, ja znam to z dzieciństwa.
I teraz creme de la creme.
No.
Ja kartę mogę wziąć albo sobie z parku, albo jeżeli ktoś miałby na podwórku jakichś dzieciaków, to ja bym powiedział, ej, złoty chłopak, tam u Ignacego to słaby, to jest fort jest, chodź do mojej ekipy.
Tak? Powiedzmy, że ja mam tutaj złotego chłopaka. Przecież ja mam najlepsze ciastka, nikt by do ciebie nie przyszedł, gościu.
I sobie taką kartę,
Ale z czemu byś to musiał zapłacić? Tak po prostu byś mi go zwinął.
nie, tak po prostu zwołuję chłopaków, tak. I jedną kartę albo właśnie z parku, albo z dowolnego podwórka mogę sobie dołożyć do swoich stosu kart odrzuconych.
Albo komuś. Odrzuconych. I to było zwerbuj, tak?
I to była akcja zwerbuj.
Zwerbuj jedną kartę z dowolnego podwórka od innych graczy albo z parku. Mamy to.
Dokładnie tak.
I odrzuć teraz.
I teraz pozostałe karty, które mi zostały na ręce, wkładam na podwórko.
O! No bracie.
I to daje teraz możliwość innym graczom
Wodogrzmoty! Ciastka są u mnie.
zbierania tych kart, zabierania do swoich ekipy, tak? Bo ja się z nimi, wiesz, nie bawiłem teraz. I na końcu dobieram sobie 5 kart. Oczywiście jak talia mi się skończy, to sobie ją przetasowuję i dobieram.
Dobra, teraz jak sobie mogę zagrać?
Tak.
Dobra, zbierz ekipę z podwórka. Bym sobie zbrał złotego chłopaka do discardu.
Tutaj.
Zagraj jedną kartę. Ja gram teraz Bilona.
Bilon daje ci pieniądze?
Bilon, mam nadzieję. Bilon ma takie coś.
Dwa dowolne surowce.
Biorę zabawki pizzę.
I ja sobie mogę zagrać taki symbol, na przykład powiedzmy, żebym sobie zagrał, <clears throat> żeby sobie na przykład deka tutaj odchudzić.
Bo nie, to jest tylko moja, powiedziałeś.
A Jezu, przepraszam, tak, pomyliłem się.
Co tu się, gościu, nie, sam tłumaczy nie ogarniasz?
Masz rację, pomyliłem się.
Co to mi umie zrobić?
Zobacz sobie na specjalnej karcie pomocy. Aha, jednak nie wiem, tak.
Wyrzuć kartę ze swojej ręki albo z stosu kart odrzuconych. Ale wyrzuć, co z nią robię, wyrzuć?
Tak, czyli do discardu tutaj ogólnego. Chodzi o to, żeby sobie odchudzać tą rękę.
Książę, książę, ty nie jesteś, jesteś głupi jesteś, nie bawię się sobą.
Odchudzać sobie deka, prawda?
I
A ja bym mógł sobie sfollowować, to ja sobie sfollowuję i dostanę takie i takie. O.
no nie możesz, przecież ja nie mogę, proszę państwa, ja z tym wideo nie wiem, czy ja będę miał za to. Nie możesz tego robić, tu masz, że możesz.
To jest prywatna, to jest publiczna.
A możesz, przepraszam. Uniosłem się za bardzo, za bardzo się wkręciłem. Bilon wchodzi mi do tego, a ci się, że tutaj.
Mhm. I jeszcze wcześniej możesz sobie zabrać jakiegoś dzieciaka.
A mogę się tak dogadać, że ja nie wezmę ci wodogrzmotów, ale ty byś mi nie wziął sierżanta też?
Możemy na ten temat podyskutować.
Tak? Dobra.
Ale podpowiem Ci jedną rzecz, że jakbyś sobie przejrzał tutaj, jakie karty masz, że na przykład tutaj masz karty, które Ci się kombią z koronami, to może jakąś koronę warto byłoby Ci zabrać.
Ale nie ma żadnych koron.
Albo jak na przykład tu masz kartę, która kombi Ci się z łopatami, to może taka karta by Ci się bardziej przydała.
Ale tego nie wiesz. To słuchaj, ja taki ci oferuję, że nie wezmę ci wodogrzmotów, ale ty też się ode mnie odczep.
Dobrze.
Dobra, to ja wrzucam sierżantów, a biorę robala do siebie. I to było dobierz, dobierz, dobieram do 5 i gra ktoś inny.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No i teraz w tym momencie ja. No i z racji tego, że jak Cię sfollowowałem, no to już mam 4 karty w swojej turze na początku, czyli jakby nas było tutaj więcej i tak.
Tak, tak, tak. To byś follow tego, followałbyś tego i w twojej turze nagle masz tylko jedną kartę? I jest kicha, tak? Dobrze. To powiedzieliśmy wam, jak się gra w tą grę, ale to nie wszystko.
To nie wszystko.
Ponieważ ja tu mam dużo rzeczy, które mam dużo pytań. Po pierwsze mam takie pytanie, To są surowce, zabawki, pizza. Rozumiem, że one będą miały na różnych efektach kart, będą tam jakieś rzeczy się z nimi działy, tak? To jest moje resources.
Tak, to są ogólnie twoje zasoby, które będziesz mógł wykorzystywać na przykład na inne karty, na jakieś inne fajne rzeczy.
Jakieś tam rzeczy. Ale to jest poziom fortu.
Poziom fortu. No w końcu gra nazywa się Fort i te graty, czyli te zabawki i te pizze my będziemy wykorzystywać, żeby ten poziom fortu nam sobie się podnosił, żeby rozbudowywać ten swój...
Powiedz mi o tym. Zapłać z gratów lub z plecaka. Z gratów lub z plecaka i to w mojej turze, to w jakimś momencie to jakoś
Są na kartach akcje, może znajdę taką.
rozbudowa fortu, tak?
Tak, jest taka.
Ja to mam na pewno na mojej liście płac.
O, tu jest, patrz, tu jest.
No.
Taka flaga fortu.
Flaga fortu?
No tutaj.
Poziom fortu.
Tak.
<clears throat> To jest efekt karty, wtedy wydaję surowce i siup na górę.
I jesteś w stanie się dźwignąć.
I tutaj widzę, że mam coraz więcej punktów zwycięstwa.
Tak? I na końcu masz jeszcze takie fajne bonusiki.
Gdzie na końcu bonusiki?
Na pierwszym poziomie i na drugim poziomie.
To nie jest na końcu, tylko to jest na dole.
W sensie, no może tak, możesz tak powiedzieć.
Chyba że patrzeć odtąd. Kaczuszka i pucharek. Nie, to nie jest kaczuszka, to jest pergaminek.
Nie. To jest pergamin, tak? I jak wskakujesz na pierwszy poziom, to wtedy sobie będziesz mógł wybrać taką zmyśloną zasadę.
Skoczyłem. Ale wybrać czy wylosować?
Wybrać. Tam jest tak.
Wybrałem tą, zmyśloną zasadę.
I ono daje ci jakąś tam specjalną dla ciebie tylko i wyłącznie umiejętność.
A moja się dobrze trafiła.
No co tam masz?
Pizza party, na koniec gry mam victory pointy za wszystkie pizze, jakie mam. Czy ja kolekcjonuję pizzę, chłopaki, ciastka i pizzę mamy. To jest moje tajne?
Dokładnie tak.
A tu mam jeszcze puchar.
I tu masz ten sam sposób, że jak uderzysz w puchar, to sobie wybierasz, a wylosuj sobie.
Też wybieram. Czy losuję? Ale a oni by wybrali to, tak?
Ogólnie wybierasz.
Słuchajcie, wybrałem na pewno mądrze teraz. Taki. Że lepkie palce od lizaków mam. W swojej turze, kiedy używasz czegoś, możesz wziąć zasoby ze wspólnej puli zamiast ze swoich gratów. O, że stąd takim złodziejaszkiem troszkę jestem.
Mhm. Trochę tak. Masz takie lepkie, lepkie palce, tak?
Trochę wstyd. Przed kamerą to wyszło, niedobrze.
Trochę lepkie palce.
Czy tutaj warto szybko ten fort sobie upgrade'ować, a potem już nie ma bonusów, a za to jest dużo victory pointów.
No i wiadomo, im wyższy ten poziom fortu, tym także droższy dla nas do wybudowania.
Dobrze. Plecak.
Plecak. Oprócz tego, że możemy trzymać jakieś graty u siebie w forcie, tak, to jeszcze możemy sobie trzymać w plecaku.
Ale na graty mamy 4 miejsca mamy.
I pojemność plecaka zależy od tego, jak duży fort mamy. Im większy fort, im <clears throat> bardziej rozwinięty, tym więcej też rzeczy możemy trzymać w plecaku.
Przechowuj rzeczy w liczbie 1 plus fort. Czyli ja bym teraz mógł 4 rzeczy tam jeszcze wcisnąć.
I niektóre umiejętności tu na tych kartach mówią, że albo dostajesz właśnie do plecaka rzeczy, albo do gratów rzeczy, albo na przykład dostajesz do gratów w zależności od tego, co masz w plecaku.
I może i tak, że już tam miejsca już nie mam, tak? Dobrze. A po co jest ta dziura?
Więc tak, w trakcie gry też nie.
Tak, zagiąłem cię coś czuję.
W trakcie gry niektóre umiejętności kart będą pozwalały nam karty naszych dzieciaków wkładać do tak zwanej czatowni.
Że tam oni sobie obserwują?
Tak.
Wszyscy są na pozycjach?
Tak. I wtedy jak będziemy sobie zagrywać karty z ręki, to taką kartę z czatowni możemy sobie potraktować jako kartę wzmacniającą.
I ona wypadnie, czy ona już jest zawsze?
Ona tutaj zostanie.
Czy jest mój taki już na zawsze?
Tak, nabudowujesz sobie, tylko też nie masz tam, masz tam ograniczoną liczbę kart, którą możesz trzymać.
1 plus poziom fortu.
Dokładnie tak.
Więc tu jest taka nasza...
Czy mogę tam mieć na przykład...
Taką łopatę możesz. Do tego chłopaka chcesz.
Nie, chciałem tam... Łosia tam chciałem wysłać, bo on tylko przeszkadza nam.
Łosiu, Łosiu.
Łosiu, ty tam pilnuj tego, tak?
Łoś.
I Łosiu tam będzie pilnował tego i mam teraz permanentną łopatę.
Tak. I jak sobie tam byś zagrał kartę łopaty na przykład taką, no to już masz raz i dwa.
I za łosia. On tam zostanie, on tam już tam będzie grał.
Dobry łoś.
No mamy to. No to przejdźmy.
Są też oczywiście jakieś punkty tam za to, kto pierwszy kończy cały fort.
Cel jakiś taki, tak? Rzeźba z makaronu.
Dokładnie tak. Dostanie dodatkowe punkty. No i gra się kończy trochę w stylu naszego 51 stanu, czyli jeżeli którykolwiek z graczy osiągnie 25 punktów, to gra się kończy. Dolicza się jakieś dodatkowe punkty, czy to z naszych bonusów, czy to z planszetki, etc., etc. I sprawdzamy, kto wygrał.
Tutaj sobie możecie teraz na YouTube zrobić print screena i sobie to wszystko zobaczycie. Macie wszystko ogarnięte.
Ewentualnie po prostu możecie wejść na naszą stronę internetową, gdzie możecie przeczytać po prostu instrukcję i zobaczyć, jak to działa.
A możemy teraz przejść, co mówią recenzenci, więc zajrzymy sobie do miksu, co mówią recenzenci, którzy tą grę już grali.
U nas Fort zdecydowanie zostaje, bo jest to prosta, fajna karcianka o bardzo ciekawej mechanice i komponenty są świetnie wykonane. Karty, mimo że nie mają tego lnianego wykończenia, to są naprawdę bardzo dobrej jakości. No i te planszetki gracza, z których nic nie spada, to żetony, które mają nadrukowane obrazki na nich, także wszystko jest z jak najwyższej półki. Małe pudełko, bardzo ciekawa mechanika jest, są jasne ikony, wszystko jest bardzo prosto, fajnie wyjaśnione w zasadach, także jak najbardziej tak, Fort u nas zostaje jako filler między większymi tytułami.
Jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Fajne mamy te kawałki pizzy, zabawki, nasze planszetki są oczywiście takie wycinane, także na wszystko mamy tu miejsce. No i do tego są bardzo specyficzne grafiki, które mnie osobiście akurat bardzo się podobają. No i fajny jest to taki klimacik właśnie dzieciaków, które budują sobie bazę, które świetnie się bawią, a wszystko to w formie takiego prostego i przyjemnego deck buildingu. Także jeśli będziecie mieli okazję zagrać, to poszukajcie Fort.
Pokazaliśmy Wam komponenty, pokazaliśmy Wam, jak się w tą grę mniej więcej gra. Zobaczycie, co mówią recenzenci, więc czas się niestety pożegnać, proszę Państwa. Jeśli lubicie klimaty filmów Goonies, jeśli lubicie klimaty filmów Stranger Things, jeśli lubicie Kraksa.
Patrz, tu jest pani, która jeździ na samochodzie i ma ksywę Kraksa.
No. Jeśli lubicie temat tej gry, to na pewno się mega wkręcicie, zresztą widać po mnie, że nawet nieważne, czy ta gra byłaby fajna, czy nie fajna, już jestem wkręcony. Natomiast ona jest po prostu klasycznym deck buildingiem, budujemy sobie naszą talię, naszą ekipę. To, co jest tutaj niezwykłe, to jest to, że sobie nawzajem te karty podkradamy.
Właśnie to chciałem powiedzieć, że to nie jest taki specyficzny deck building, który znacie, bo te karty niezagrane wykładasz na środek stołu i ktoś ci może je podebrać. To jest bardzo ciekawe.
I to jest mega, mega duży twist, jak te dzieciaki między banami chodzą. Łosiu dalej pilnuje, <laughs> on jest cały czas na pozycji, wszystko ogarnia.
Łosiu tam dalej pilnuje.
Małe pudełko, premiera z okazji wakacji 2021. Nie wiem, kiedy ten film oglądają, może za 7 lat dopiero ktoś to włączył na YouTube. Ale myśmy tą grę wydali na wakacje 2021. Bierzecie ją do plecaka, bierzecie ją do walizki, gracie w schronisku, nad morzem, w różnych innych miejscach. Piękne, super wydanie. Polecamy się. No i jak zwykle prosimy o lajki, jeśli ten film Wam coś rozświetlił.
Poprosimy o komentarze, jeżeli chcielibyście, żebyśmy nagrali coś dodatkowego na temat fortu, albo macie po prostu jakiekolwiek pytania.
No i dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i znacie te tematy wszystkie.
Notification.
Notification realized. Słuchajcie, widzimy się na tym kanale YouTube co kilka dni, cały czas wrzucamy filmiki, więc bądźcie z nami, dajcie lajka, dajcie kciuka, dajcie komentarz i żegnamy się.
I zapraszam do wspólnego budowania fortu. Trzymajcie się, hej!
Ty, a Łosiu tu utknął, kiedy go wciągniemy?
On musi czatować.
Jeśli chcecie, żeby Łosia wypuścić już z czatowni, to prosimy o lajka, bo inaczej to on tam utknął.